Samsung Omnia 2. Zarządzanie kontaktami. Kopiowanie lub przenoszenie kart kontaktów pomiędzy telefonem i kartą SIM. Możesz dowolnie kopiować i przenosić kontakty pomiędzy telefonem i kartą SIM. Kliknij Start. Wybierz zakładkę Książka telefoniczna. Aby skopiować kontakty, wciśnij Menu. Wybierz Kopiuj. Wybierz opcję kopiowania. Zaznacz pole wyboru obok kontaktów, które chcesz skopiować. Aby przenieść kontakty, wciśnij Menu. Wybierz Przenieś. Wybierz opcję przenoszenia. Zaznacz pola wyboru obok kontaktów, które chcesz przenieść. Wciśnij Gotowe. Aby powrócić do ekranu startowego, kliknij krzyżyk w prawym górnym rogu ekranu.